Hej kochani, to znowu ja. Witam Was z Krakowa. Dzisiaj jesteśmy dokładniej w Brodłach. Przypadkiem, naprawdę, uwierzcie mi, całkowicie przypadkiem spotkałam tutaj firmę ApiKoz. Co prawda są już troszeczkę spakowani, wyjeżdżali już z Brodów i właśnie chciałam jeszcze ich zapytać o kilka rzeczy, jeżeli chodzi o ule poliuretanowe, ze względu na to, że to są producenci, więc myślę, że to są najlepsze, najlepiej skierowane pytania do najlepszych osób. Teraz mamy kupno sprzętu na refundację, więc myślę, że każdy będzie chciał rozważyć, jaki sprzęt sobie kupić. Mam nadzieję, że tych kilka filmików z różnych um, uli mi się uda Wam wysłać, bo jeszcze chciałabym odwiedzić Burnata, jeszcze chciałabym Tarnów e, oczywiście, jeszcze bym chciała Wieliczkę, więc myślę, że jak zaczekacie kilka dni, to będzie wybór bardzo dobry. Mam dzisiaj dwóch panów, dorwałam.
Mateusz. Łukasz.
Bardzo fajni panowie i naprawdę oddaję Was w dobre ręce. Ja będę zadawać, kochani, pytania. Jeżeli Wy byście mieli jakieś pytania, to pamiętajcie, pod filmikiem mi dajcie, ja spróbuję podlajkować i może uzyskamy więcej informacji. Na ten moment, kochani, no jeżeli chodzi o poliuretan, pierwsze co zawsze mówicie, no jest brzydki. Kochani, dlaczego ten ul jest brzydki? <laughs> Tak prosto mówię, prawda?
Ul jest brzydki.
Bo patrzymy.
Może nie tyle, że jest brzydki, co odlew, odlew poliuretanu, a, a wytworzenie, wytworzenie ula z, ze styropianu to zupełnie, dwie zupełnie inne czynności. Yy, ul poliuretanowy jest zalewany pianą, praktycznie w postaci płynnej i potrafią się pojawić niestety w tym, w tych elementach jakieś tam pęcherze, bąble, które może faktycznie estetycznie nie dodają temu ulowi jakichś fajnych cech, ale tak naprawdę przy gospodarce w tym ulu nie przeszkadza to w niczym. Możemy powiedzieć, że jest brzydki, ok. Według mnie jest fajny, cielisty kolor po wyprodukowaniu go. Następnie po roku, może po pół, zależy od miejsca, w którym stoi, robi się ciemno-żółty, można powiedzieć, że brązowy. Ja uznaję ten kolor za bardzo atrakcyjny, ponieważ nie rzuca się w oczy. Czy to dla innemu pszczelarzowi, czy po prostu jakiemuś tam zwierzęciu. Bardzo fajny, wtapia się, wtapia się w otoczenie, czy to jest jakiś tam sad, pole, czy, czy teren leśny. Myślę, że jest ok. No mówię, no przede wszystkim zalety tego ula, jeżeli chodzi o, o, o temat wyglądu. No nie jest to, nie jest to granula, tylko jednolita masa. Mówię, odlewanie tego ula jest dość wredne, wredny materiał, ale, ale summa summarum przy korzystaniu z tego, z tego ula jest wszystko ok.
A żebyśmy chcieli sobie go na przykład wymalować. No jest już rok, robi się właśnie taki brązowy. Co musimy zrobić, żeby go jednak wymalować na inny kolor?
Są dwie opcje, może nie tyle dwie opcje, co dwie szkoły. No, jedni pszczelarze przed zasiedleniem po prostu Starają się go zmatowić jakimś tam delikatnym papierem ściernym, bo niestety żadna benzyna ekstrakcyjna czy, czy, czy rozpuszczalnik na to nie działa, nie, nie, nie zmywa tej przedniej, tej pierwszej warstwy tego.
A może stopić, bo wiemy tutaj, jeżeli chodzi o farbę, wyprzedzę pytanie, że niektóra farba może wejść w, w nie?
Tak? Nie. Nie w tym ulu.
Nie w tym ulu.
Nie chcę znowu mówić o ulach styropianowych, ale y, benzyna ekstrakcyjna czy farba olejna w ul, ul styropianowy nie wiem, chyba że jestem może niedoinformowany, czy może są jakieś nowo, no, może nowe rodzaje styropianu, ale z tego co wiem y, we własnym zakresie, że ta farba potrafi reagować i topić, topić styropian.
Mhm.
Tutaj y, taka reakcja nie zachodzi.
A czym zalewa, zalecacie malować takie ule?
Szczerze mówiąc, ja najchętniej bym nie zaleczył, zalecał niczym malować, ale jeżeli już musimy, to po wcześniejszym albo zmatowieniu, albo tak jak pani mówi, po roku użytkowania, gdzie ten ul się robi chropowaty, chociaż to też nie jest tak, bo jeden element będzie chropowaty, daszek przykładowo, a tutaj może stać bokiem do słońca i ten element nie będzie chropowaty, ale przyjmijmy, że jest chropowaty.
Mhm. Ale można go przyszlifować. Mhm.
Można, naj, najbezpieczniej, na, według mnie, jeżeli już mamy w ogóle jakikolwiek temat malowania, to jest farba olejna, bo jest to, jakby nie patrzeć, jakaś konserwacja tego ula. Ta farba olejna też nie chłonie się tak mocno jak farba, jak, przepraszam, jak farba fasadowa. Farba fasadowa, im dłużej się będzie malować, on będzie łapał ten ul kolor, ale to będzie wnikać, prawda, w ten, jak gąbka. Nie jest to jak, nie jest to nic strasznego, bo to się nic z tym nie stanie. Ale jeżeli miałbym polecić, ja osobiście myślę, że myślę, że byłaby to farba, farba olejna. Nie wiem, czy Mateusz podziela moje zdanie, ale...
Mhm. A co myśli...
Tak, no dokładnie, dokładnie tak samo jak kolega powiedział, uważam, najlepszym rozwiązaniem dla uli poliuretanowych będzie farba olejna.
No, przepraszam. A jeżeli by ktoś, no, uważa, że jednak te pęcherzyki mu przeszkadzają, no bo mamy różne opcje tego, co nam się podoba, co nie, czy można je czymś zaszpachlować, czy raczej rozradzacie?
Mhm. Wie pani co, czy jak najbardziej można, tylko czy to jest yy, jakikolwiek sens robienia tego?
Czy to przetrzyma, prawda? Czy to...
Ja rozumiem, jakby to był, nie wiem, u, jakiś, u, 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 jakiś bąbel, czy, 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 czy dziura, mówiąc brzydko, w dachu, czy w, czy w korpusie, gdzie, gdzie to nie pozwala pracować z ulem.
Mhm.
Okej, ale przy takich bąblach, pęcherzach, to są nieduże pęcherze, niestety, no taki, mówię, powtarzam po raz kolejny, że to jest taki materiał, nie przeszkadza to w niczym i osobiście mam pasiekę, kolega również na tych ulach, ja nie, nawet nie wiem, co by musiało mnie przekonać, żebym, żebym to szpachlował.
Mhm. Zamalować. Mhm.
Jeżeli kogoś bardzo razi wzgląd estetyczny, jak najbardziej można to normalnie zaszpachlować i następnie pomalować.
Jeżeli chodzi o uszkodzenia, yy, przewraca nam się ul, jednak uderzył o coś, yy, pękł, czym kleić? Albo po dzięciole, czym naprawić dziury?
Jeżeli pękł, po prostu, nie wiem, korpus rozpadł się na cztery części, bo narożnikiem upadł, czy to, no podkarmiaczka tak nie pęknie, bo jest udlana w środku.
Mhm.
Daszek również nie. Jeżeli to jest wgniecenie, <laughs> nic z tym nie robić. Jeżeli to jest jakiś tam Yy, odpadnięcie kawałka, szczerze mówiąc, wkręt z rzadkim gwintem, albo klej, klej Wikol, albo no naprawdę do drewna, albo klej poliuretanowy, który potrafi wiązać, yy, no szczerze naj, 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 najpopularniejszy jakiś tam klej poliuretanowy marketowy, czy, czy, czy nie wiem, gdzieś poszukać w internecie sobie.
Mhm. I sobie świetnie z tym poradzi.
Jeżeli chodzi o korpus, yy, nieraz się zdarzyło, że upadł i, i pękł po prostu na dwa lub cztery, dwa, dwie lub cztery części. Dopasować, która część do której, yy, czy to tym sklejem poliuretanowym, czy wikolem, po prostu, żeby uszczelnić, żeby uszczelnić, <laughs> jakaś osa jeszcze się tam <laughs> zainstalowała, żeby uszczelnić te szczel-, no, uszczelnić szczeliny, żeby uszczelnić te braki. Również długi, rzadki, rzadka śruba z rzadkim gwintem i szczerze mówiąc, taki korpus jest mocniejszy niż pierwotnie przed upadkiem.
No to można myśleć wcześniej o skręceniu. Jeżeli chodzi o... Dobrze, już się przestawimy. Jeżeli chodzi o ustawienie wentylacji w takim ulu, bo to chyba najczęściej tutaj mamy problemy, jeżeli chodzi właśnie o wilgoć, szczególnie w czasie zimowli, skrapla nam się woda, gdzieś tam się robią zacieki czarne. Raz, czym je usunąć, jeżeli już mamy, a dwa, jak zapobiegać, żeby one się nie, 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 nie powstawały.
Przede wszystkim nie wpadać na fantastyczny pomysł ocieplania tego ula. Ten ul sam w sobie jest tak ciepły, bo izolacja termiczna tego materiału jest wyższa niż styropianu. No ja rozumiem, że niektórzy pszczelarze mogą tego nie rozumieć. Zgodzę się, nie wiem, nie ma też instrukcji obsługi. Kiedyś tam za, zarzucił jeden klient, że nie ma instrukcji obsługi. Nie wiem, może <laughs> warto by było coś takiego przygotować. Na ten moment jest tak, jak jest. I nie ma możliwości ocieplenia tego żadną folią, żadnymi jakimiś tam, nie wiem, są takie te gąbki specjalne. Ten ul sam w sobie jest tak ciepły, że trzeba tu, tak jak pani powiedziała, zadbać o izolację, przepraszam, nie o izolację, tylko o wentylację. Więc na przykład tak jak stoi tutaj, jest na dennicy higienicznej, można wyciągnąć, na lato wyciągnąć całkowicie tackę na sezonie, nie ma żadnej, chyba że pani, nie wiem, no chyba że pani powie pyłek, no to wtedy ten, te, ta tacka się przyda.
Mhm.
Ale jeżeli nie, yy, jest, zależy jaka jest jeszcze konfiguracja. Jeżeli są dwa i pół, dwa korpusy, do tego jest yy, podkarmiaczka. W podkarmiaczce blaszka ma jak najbardziej otwory wentylacyjne.
Mhm. A moglibyśmy, bo nie możemy być zbyt głośni, bo tam trwa zebranie za ścianą.
Yy, więc... Mhm.
Jakbyśmy tą podkarmiaczkę na chwileczkę tylko prosili?
No, kolega to przyniesie.
Ja przyniosę całą.
Mhm. Tak to jest, jak się korzysta z okazji, kochani, ale do Apikozu mam dwieście kilometrów. Wybaczcie, dla mnie to jest wyprawa życia kilka godzin.
Jest kratka z wentylacją, dopasowana tutaj. Może tutaj jest, to jest podkarmiaczka, do której się nalewa syropu, syropu cukrowego lub inwertu.
Mhm.
Jest wyprofilowany tak, żeby spływało wszystko tutaj w stronę, w stronę poboru. Pszczoła sobie przechodzi tędy po chropowatej ściance, pobiera sobie praktycznie no, całość tego, tego pokarmu. Zaletą tego jest, że można to yy, wyjąć, wyczyścić. Na zimę można tutaj poddać ciasto lub wczesną wiosną, lub wczesną wiosną jak najbardziej.
Wczesną wiosną bardziej, no nie, bo zimą to... Mhm.
I niech pani uwierzy, i tutaj państwo, którzy tu będą oglądać, pszczoła, jeżeli będzie jej tutaj za zimno, ona potrafi to zakitować.
Czym to czyścić? Od razu wyprzedzam pytanie.
Szczerze,
No my u siebie drapiemy szpachelką. Naj, najprostsze rozwiązania są najlepsze.
Pachelka.
myślę, że nie ma, niech nikomu się nie chciało bawić to w topienie tego, bo naprawdę pszczoła potrafi sobie w tym...
Mhm.
O, jeszcze taka, taka regułka, którą często mówimy, może to dość takie mm, proste, ale jeżeli, po, jeżeli mówimy tutaj przykładowo, podnieś Mati to, jeżeli mówimy o powałce, jeżeli pozatykamy te otwory wentylacyjne, pszczoła ich nie otworzy. No nie ma szans, żeby pszczoła otworzyła kółko poliuretanowe. A jeżeli my nawet zostawimy tą powałkę w takim stanie na jesień, czy tam na zimę, co pszczoła zrobi? Zakituje, wyreguluje sobie sama odpowiednią temperaturę. No chyba że tak jak pani powiedziała, jest rodzina słaba, no ale raczej się tak nie zdarza, żeby to, żeby to się tak działo.
Mhm.
Jeżeli pozatykamy wszystkie otwory wentylacyjne, naprawdę pojawi się wilgoć, pojawi się woda, niepożądana niestety w żadnym środowisku e, żywym, więc e, dbanie o wentylację w tym ulu. Jeżeli, bo tutaj mówimy o dennicy higienicznej, dennica poliuretanowa, ta, ta, ta z otworami wentylacyjnymi, to jest,
Jest bardzo ważne. Bo to jest dennica też, tak? Bo widzę, że tu jest jakiś wlotek, to... To jest...
może to służyć jako dennica, ale bardzo podobną budowę ma tamta dennica, tylko że ma cztery otwory wentylacyjne i taka sama zasada działania.
Mhm.
Nie zamykać tych kółek, nie robić jakiegoś takiego termosu i, i żeby to się nie, nie mów brzydko, nie kisiło tam w środku.
Mhm.
Zadbać przede wszystkim o wentylację i nie ocieplać tego ula żadnymi innymi domowymi <laughs> sposobami, ani dostępnymi tam na jakichś stronach internetowych czy, czy sklepach jakieś takie maty do ocieplania. To jest bardziej skierowane do jakichś tam uli drewnianych, z jakiejś tam bitki. Nie mam doświadczenia w tym temacie, więc nie chcę tutaj też nikogo, broń Boże, obrazić.
Y, a jeszcze bym miała pytanie. Zachorowała nam rodzina. Jak to dezynfekujemy?
No, roztworem sody
Nie, a teraz weterynaria zaleca chlor. Jak się działa na to piętnastoprocentowy chlor?
yy, nie powiem pani szczerze mówiąc, ale jeżeli benzyna ekstrakcyjna z tym nic nie robi, ani rozpuszczalnik, więc myślę, że ten chlor <laughs> tego też nie. Możemy wykonać na pani, na pani zlecenie taki test, kupimy taki roztwór.
Znaczy ja was zachęcam, żebyście nagrywali jak najwięcej takich filmików, bo myślę, że odniesienia...
Pewnie. Możemy zrobić taki test nawet w najbliższym tygodniu, żaden problem, na jakimś elemencie nawet, yy, nie wiem.
Mhm. Znaczy ja mam, dostałam kawałeczek od kogoś właśnie takiej y, powałki i będę testować.
Mhm. Ale jestem, jestem przekonany, na, znaczy no przekonany, jestem na dziewięćdziesiąt procent, myślę, że na dziewięćdziesiąt procent nie ma szans, żeby to, bo zawsze te dziesięć procent zostaje, bo nie robiliśmy takiego testu. Jeżeli chodzi o benzynę ekstrakcyjną, rozpuszczalniki inne, robiliśmy, robiłem to osobiście z kolegą, więc wiem, że, więc wiem, że to na pewno się nic nie wydarzy, ale no myślę, że chlor też nic z tym nie zrobi.
Mhm.
Więc jak najbardziej można.
Y, czy do takich dennic macie poławiacze y, przystosowane, takie są wylotki, żeby były przystosowane poławiacze zewnętrzne, czy tylko macie dennicowe?
Na ten moment tylko dennicowe.
A myślicie coś na ten temat? Bo część pszczelarzy również tak jak ja, no i ja jestem zwolennikiem zewnętrznych poławiaczy.
Mhm.
No i tutaj powiem szczerze, no próbowałam jakoś uszczelnić tą wentylację w korpusie. Troszeczkę pyłku przynoszą, ale to jest znacznie mniej niż by mi mogły przez wlotek.
Mhm.
A jednak tutaj myślę, no nawet do drewnianych, gdzieś tam coś dopasować.
Rozumiem. Temat rozwojowy musielibyśmy tutaj z osobą decyzji. Wiem.
I jeszcze jeden mi się też Bo mówiliśmy właśnie o, kochani, o tych odkładówkach, co tam są na samochodzie.
Przynieść tą odkładóweczkę?
Często, często, kochani, mówicie, że to jest fajna rojołapka, że fajnie mieć na przykład połączoną na stałe korpus z dennicą.
Tak.
Ja nie jestem zwolennikiem, ja właśnie należę do tych pszczelarzy, którzy lubią, jak to się rozchodzi i dla mnie wtedy fajnie sprawdzają się pasy transportowe. Ja sobie to spinam do kupy, górę sobie zawieszam na gałęzi, jednym ruchem ręki, rujeczka mi ładnie wchodzi do środka i nawet później łatwiej mi wejść.
Można po prostu. Czy nawet zapiąć za pas. Tak robiliśmy nieraz.
Tak, i tutaj właśnie jest też dużo zwolenników. Jedni będą zadowoleni właśnie z tego ula. Dla mnie kłopot większy jest z czyszczeniem, z wysypywaniem tych pszczół. Tutaj sobie wszystko ładnie wysypię i jest mi, mi wygodniej. Znam osoby, którym jest wygodniej właśnie w tym ułożeniu, że mamy wszystko scalone. Czy myśleliście, że na przykład, jeżeli będziemy mieć taki ulik, bo to przed chwileczką właśnie o tym mówiliście i tak sobie myślę, no dlaczego nikt do tej pory, nawet do dziesiątek korpusu, bo ja też nieraz do większych rójek sobie biorę od razu dziesiąteczkę korpus, podwieszam pod gałęzią, dlaczego nikt nie wymyślił takiej spinki, która będzie spinać wam od dołu, także jak komuś pas przeszkadza, to po prostu nie zepniecie na czas przenoszenia tego, żeby to się nie rozwarstwiało.
Mhm.
Nawet na pasiece byłoby to może bezpieczniejsze, nie każdy lubi pasy, a jednak taka spineczka gdzieś tutaj łączona czy zapinana, no jakby ktoś chciał kupić, to
Pewnie, pewnie. No, to, co mówiliśmy na wykładzie, że my jak najbardziej lubimy słuchać takich rzeczy.
no
Mm, wiadomo, nie wszystkie jesteśmy w stanie zrealizować, ale tutaj jakiś głos rozsądku pani, pani fajnie powiedziała, więc myślę, że to jest do zrobienia. Nie wiem, jakby miała taka spinka wyglądać i to trzeba by rozwiązać jakoś ze strony jakąś, no, chodzi mi o rozwiązanie techniczne, żeby to, żeby to było łatwe i, i trwałe, więc i stabilne, więc myślę, że jak najbardziej temat do przedyskutowania.
nawet gumą, taka transportowa, co jest do, bo to myślę, że to by było, no, no i stabilne.
Jest okres zimowy, więc może się uda coś z tym zrobić.
Może. A te śruby do czego służą? Bo jakby ktoś zapytał.
Tutaj?
No.
Do otwierania i zamykania poławiacza, który się tutaj znajduje.
Już zabieram.
O, jakby pani zobaczyła,
Mhm.
tak jest otwarty, a tak jest zamknięty.
Tak jest zamknięty. Szybko i automatycznie.
I teraz pani po prostu zmusza przejść pszczołę przez przejście przez poławiacz, gubi pyłek i przechodzi.
Mhm. I tamto to jest krata, która pozostaje w poławiaczu, czy to jest krata y, odgrodowa, taka, która y, jest na całoroczna w, w dennicy?
Nie, to jest całoroczna, to jest całoroczna.
Całoroczna. I szuflada jest od tyłu wyciągana.
Jak najbardziej tak.
A jeszcze, bo jak już miałam możliwość, myślałam, że znowu za głośno mówię. Jak już miałam możliwość, to patrzyłam u Was na topiarkę ramkową.
Mhm.
Jedna mała sugestia, bo Wy mężczyźni trochę macie mocniejsze dłonie, inaczej chwytacie. Tam jest rączka taka z przodu i powiem szczerze, no na mniejszą rękę, na kogoś, kto jest słabszy, nie, brakuje czegoś, co by łatwiej, ona się wbija po prostu w rękę.
Za gruba jest, za gruba jest. Żeby była szersza na dole.
Albo jakiś silikonik, albo coś takiego nakładowego, żeby było po prostu wygodniej. Nawet Wam jako do przenoszenia, no nie, byłoby też łatwiej, bo powiem szczerze, no troszkę to drażni.
Rozumiem. To jest bardzo prosty temat do rozwiązania, więc
To właśnie tak myślę, więc tutaj od razu, może następnym razem. No i od razu Wam powiem, czekajcie, wejdę sobie na chwilę na samochód, jak już się rządzę. Tam fajny wykład jest o szerszeniu azjatyckim, ale to może kiedy indziej. Kochani, pamiętajcie, przy wyborze sprzętu, tu jest fajna y, miodereczka.
Kochani, przy wyborze sprzętu zawsze sobie sprawdzajcie, ile macie miejsca w pracowni. Fajnym rozwiązaniem są, jak zawsze Wam powtarzam, uszy do przenoszenia miodarki, bo to jest naprawdę wygodne. Nieraz trzeba włożyć tutaj paluchy, one się wbijają. Jak są uszy, genialna rzecz. Mogą być składane. Nie spotkałam się do tej pory ze składanymi uszami, więc może to jest przyszłość, ale takie też bym chciała. Pamiętajcie na stabilność miodarki, to jest bardzo ważne. Nie kupujcie lichej miodarki, nie kupujcie nigdy wymiarowej, takiej, że macie mało jeden ul, kupicie dwuramkową, kupcie trzyramkową, nie będziecie żałować. I dzisiaj mówiliśmy też o sterownikach. Pamiętajcie, że jakby Wam się zepsuł sterownik, to tutaj Pan mówi, że wystarczy śrubokręcik, odkręcić cztery śrubki, podpiąć spinkę i da się to wymienić. Jak nie, to dzwonicie do Apikozu, tam naprawdę Was poinstruują. Warto, kochani, nieraz sprawdzić, dopytać i niekoniecznie gdzieś tam się denerwować od razu, że coś się zepsuło. Jeżeli chodzi o topiarkę, kochani, patrzyłam na topiarkę, dość stabilna, jeżeli chodzi o ciężkość, więc tutaj bywały gorsze, bywały nieraz takie leciutki, co ten materiał faktycznie daje się we znaki. No jednak sprzęt pszczelarski powinien być stabilny, powinien być ciężki, bo to ma być jednak z przeznaczeniem do bezpiecznej pracy. Pamiętajcie, zawsze przestrzegamy zasad B H P. Mam nadzieję, że gdzieś się jeszcze z Apikozem spotkam, a jak nie, kochani, to zapraszam na ich stronę, gdzie Was można znaleźć. Czekajcie, żebym wiedziała.
Na w w w kropka apikoz kropka p l albo na, na Facebooku.
Jest tu gdzieś?
Jak najbardziej tutaj jest i tu.
Tu. Kochani, spisujcie sobie. A co Pan może jeszcze powiedzieć na temat tego ula? Bo mało Pan mówił.
Tak.
<laughs>
Na pewno jest bardzo wygodny w transporcie ten ul.
O właśnie, transport. No.
Bardzo łatwo się go przewozi. W razie jakichś uszkodzeń, na które nie mamy wpływu, nie będących uszkodzeniami mechanicznymi, myślę tu o dzięciole, możemy sobie bardzo łatwo poradzić, załatać, naprawić taki element poprzez pianę montażową. Zwykła piana montażowa wystarczy. Niskoprężna, pamiętajmy, żeby to była. Podłożyć od spodu jakąś deseczkę, od góry tak samo zrobić ścisk, złapać ten element, żeby to nam ścisnęło, potem delikatnie przymalować, żeby ta pianka montażowa nie ulegała degradacji i element mamy naprawiony.
Mhm. A jeszcze od razu mi się nasunęły pytania. Czy daszek jest wzmocniony na pasy?
Niestety daszek jeszcze w tej chwili nie ma tutaj żadnych wzmocnień na pasy.
Więc gdzie jest najbezpieczniejsze miejsce, żeby przepinać pasy na czas transportu?
My zazwyczaj na czas transportu spinamy ten daszek tutaj od boku, po ukosie, ponieważ denni, nasza dennica ma przystosowane takie specjalne wcięcia na pasy.
Tu po ukosie. Mhm. Na pasy.
Ale niech pani uwierzy, ten daszek, no nie wiem, dziesięć lat mam chyba pasiekę, daszki mówię i
Ta jeszcze nie. Mhm.
To jest dosyć twarde, także
nie, nie pracuje. Nie ten, ten ul, ten, wiadomo, że nie przewozi się pełnych uli przede wszystkim, ale nawet jeżeli w pełni sezonu to jest pełen ul, pełen pszczół, e, Nie jest, nie, nie wpływa to na, na, na kondycję daszka, ten, ten pasek, naprawdę.
Zapomniałam mikrofon, mam nadzieję, że będzie blisko. E, jeszcze jedno pytanie. Nieraz e, jak mamy pod daszkiem, e, przecieka nam daszek i leje się do środka woda. Jak to tu wygląda z tymi wręgami? Czy one przeciekają, czy mało się z tym spotykacie?
Ja się nie zdarzyłem. Jeżeli mówimy o przeciekaniu, nie. Parowanie jak najbardziej, jakiś syrop.
Mhm.
Okej, gdzieś tam może się, ale przeciekanie, jeżeli jest, jeżeli daszek jest w pełni sprawny i podkarmiaczka nie ma żadnych ury, ur, nie wiem jak to nazwać, wyrw czy
Wyrw.
Uszkodzeń
jakichś uszkodzeń,
Mhm.
mechanicznych.
wszystko działa ok, więc tu się tu na pewno woda nie naleje.
I tu są wręgi w tym momencie już wtapiane.
Tak, wtapiane, tak jak tutaj powiedziałem na wykładzie, że przeszliśmy już swoje z tymi wklejanymi, nie bijemy się w pierś do dziś, ale no mówię, niestety tak, również.
Mhm. Znaczy powiem Wam szczerze, pszczelarze się uczą całe życie, no producenci sprzętu też się muszą uczyć, bo mówię, no nie wszystko wiemy od razu, prawda?
Więc tutaj jak najbardziej poprawiliśmy.
Dobra, kochani. Chyba wszystko to, co takiego najbardziej ważnego zadałam, albo zapytałam, nie wiem jak tutaj Wam teraz to powiedzieć. Jeżeli coś macie jeszcze w pytaniach, to kochani piszcie, pamiętajcie, możecie sobie wchodzić na stronę ApiKoz, tam zadawać pytania, a ja Was zawsze zachęcam, że najlepiej zadzwonić, bo to jest chyba najszybszy sposób komunikacji.
No lub dzwonić po prostu bezpośrednio i
I jeżeli chcecie, rozważcie zakup ApiKoz, a jak nie, to jeszcze czekajcie. Mam nadzieję, że kilku producentów jeszcze odwiedzimy, zanim skończy się dotacja. Miłego!